W ostatnich dniach na pewno słyszałeś o tym człowieku. Jest to Artur Baranowski, który w programie 1 z 10 odpowiedział na wszystkie 40 pytań, tym samym deklasując konkurencję. Dzięki temu wyczynowi w ostatnich dniach mówi się o nim już praktycznie wszędzie. Dzisiaj sprawdzimy, czy ten gość wie więcej niż sztuczna inteligencja. Jeżeli jesteś ciekawy rezultatów, obejrzyj ten film do końca. Na początku wypisałem wszystkie 40 pytań w notatniku, a następnie dałem kilka wskazówek, jak sztuczna inteligencja ma na nie odpowiadać. Oczywiście na końcu zapytałem czatu, czy jest gotowy, na co odpowiedź była prosta.
Round one.
Jeszcze aby na pewno upewnić się, że czat mnie zrozumiał, dałem mu na początku 5 pierwszych pytań, na co odpowiedź mnie dość zaskoczyła. Na pierwsze 5 pytań czat odpowiedział poprawnie, więc wiem, że zrozumiał moje polecenia, dlatego zadałem mu pozostałe 35 pytań. Jak widzicie, czat odpowiedział na każde pytanie poprawnie, więc chyba znamy odpowiedniego konkurenta dla pana Artura.